Hejka, tu ThrashingMad, wracamy do Smoczej Przełęczy. No i zdecydowaną większością głosów wybraliście tutaj opcję numer 3. Tak więc dokładnie wypytamy Rostarona, tak abyśmy mogli stwierdzić, czy możemy uwierzyć jego osądowi. No i stwierdziliśmy, że jak na Uroksyjczyka, Rostaron jest mądry i sprawiedliwy. No i w ten sposób przekonani zniszczyliśmy stado. No cóż, tak więc uchroniliśmy się przed olbrzymim niebezpieczeństwem pojawienia się potworów chaosu. Z drugiej jednak strony nasze niezbyt duże stado bydła jeszcze bardziej się skurczyło. Okej, żniwa zakończone, mamy porę mroku. No i niestety to ostatnie wydarzenie negatywnie wpłynęło na morale naszego klanu. Nasi ludzie są co prawda zadowoleni z obecnej sytuacji, ale nie są już szczęśliwi. Z powodu długotrwałych ciemności, a także niekorzystnej pogody, jesteśmy w tej chwili uziemnieni. Dlatego też wykorzystamy tą okazję, aby raz jeszcze złożyć ofiary bogom. A podczas świętego czasu przeznaczyliśmy jeden punkt na tajemnicę, co powinno nam w tym znacząco pomóc. Tym razem decydujemy się na naszego najważniejszego głównego boga, a więc Elmala. No i tym razem zdecyduję się na nieco mniejszą ofiarę. Ryzykujemy tutaj, że się nie uda, ale myślę, że spróbujemy. No i świetnie, udało nam się poznać sekrety rytuału Przyjaciel Koni. No i kiedy to błogosławieństwo jest aktywne, wywołuje ono dużo szybszy przyrost naszego stada koni. A zwierzęta te są niezbędne, aby wyposażyć naszych zbrojnych tanów. No i tak jak już kiedyś mówiłem, pora mroku to pora aktywności rozmaitych sił ciemności i potworów. Mamy tutaj pierwszy tego typu przypadek, a więc najazd troli. 9 mrocznych troli i 144 troloków przedarło się przez nasze patrole i na drodze potworów staje jedynie 12 zbrojnych tanów i 65 chłopów. Tak więc nasza sytuacja wygląda tutaj niewesoło. Zwłaszcza, że nie mamy już żadnych punktów magii w rezerwie. Tak więc wykorzystamy tutaj jeszcze raz taktykę strzelecką. Nasi ludzie będą walczyć o przetrwanie i złożymy także ofiarę Orlantowi. Wzajemnie się z trollami ostrzelaliśmy, jednak nie doszło do zwarcia. No cóż, tak więc mieliśmy tutaj chyba dużo szczęścia, że potwory wybrały podobną taktykę do nas. Dzięki temu starcie zakończyło się tylko niewielkimi stratami po naszej stronie.
Ciężko uzbrojona delegacja z plemienia Kolimar przybyła do naszej Tuli, żądając od nas trybutu. My mamy plemię, a wy jesteście tylko klanem, powiedział jeden z ich możnych, Joralor. My jesteśmy silni, a wy słabi. Dajcie nam 22 krowy. Tak więc mamy tutaj wizytę jedynego na tą chwilę plemienia w Smoczej Przełęczy. Zrzesza ono kilka klanów i znajduje się na zachód od nas. Zobaczmy, jakie mamy opcje w tej trudnej sytuacji. Moglibyśmy ich zaatakować, moglibyśmy zaoferować im trybut w innej wysokości, moglibyśmy przekazać im te 22 krowy, moglibyśmy poprosić ich o przystąpienie do ich plemienia. Albo też po prostu im odmówić. Okej, zobaczmy, co mówi Rada Klanowa. Musimy znaleźć sposób, aby samemu utworzyć plemię, dzięki czemu moglibyśmy współzawodniczyć z Kolimarami na tych samych warunkach. Mówi tutaj Hendrik. I na tym etapie przychyla się do opcji zapłacenia im tego trybutu. Musielibyśmy mieć dużo szczęścia, aby przepędzić tą delegację, nie wspominając już nawet o pełnej bojowej bandzie Kolimarów. Mówi tutaj ostrożny Minaryt. I także sugeruje tutaj opcję numer 3. Jeżeli zapłacimy im trybut teraz, będą wciąż po niego wracali i za każdym razem ich żądania będą wzrastały. Ostrzega tutaj nasz negocjator Ordak i sugeruje opcję numer 2, aby spróbować się nieco z nimi potargować. Uzyskanie reputacji poprzez wielkie czyny i mądre przywództwo dopiero przed nami. Jeżeli poprosimy ich o przystąpienie do plemienia, odmówią. Ostrzega tutaj Janiot i sugeruje opcję numer 2 lub numer 3. Kapłani Kolimarów nie dopuszczą nas do przystąpienia do ich plemienia, ponieważ nasza magia jest słaba, mówi Brenna. Kolimarowie byli plemieniem w Smoczej Przełęczy nawet na długo zanim opuściliśmy naszą świętą ojczyznę, mówi tutaj Orlew. Nie zgodzą się, abyśmy do nich dołączyli, ponieważ nasze stada są zbyt małe, mówi tutaj nasz farmer Rangor i sugeruje opcję numer 2. No i drodzy klanowicze, przed nami bardzo trudna decyzja. Czy mamy poddać się tutaj szantażowi, czy też nie? Tak więc jak zwykle zachęcam do głosowania. Dzięki za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki już wkrótce.